Dzisiaj jest dzień,
Dzisiaj jest dzień,
który dał nam Pan.
który dał nam Pan.
Zaśpiewajmy razem piosenkę.
Dzisiaj jest dzień, dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Dzisiaj jest dzień, dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o zmianie. Hmm, mam wrażenie, że coś się zmieniło. Czy wy też to zauważyliście? Uwielbiam zmiany, tym bardziej, jeśli przynoszą coś dobrego. Ale zmiany nie zawsze są łatwe, szczególnie jeśli dotyczą naszego życia. Przekonał się o tym pewien król. Posłuchajmy historii biblijnej.
Przed chwilą widzieliśmy, że pewne rzeczy wokół nas bardzo łatwo zmienić. Wystarczy, że na przykład ubiorę kapelusz i już wyglądam trochę inaczej. No bo wszystko, co zewnętrzne, można zmienić bardzo, bardzo szybko. Ale czy tak samo jest z naszym życiem? Czy łatwo zmienić swoje postępowanie? Tego chcemy się dowiedzieć z dzisiejszej lekcji biblijnej. Posłuchajcie. Poznajmy więc naszego dzisiejszego bohatera. Kiedy Biblia wspomina o nim po raz pierwszy, był małym chłopcem. Żył dawno, dawno temu i miał dziwnie brzmiące imię. Nazywał się Manases. Jego rodzice też mieli niespotykane w dzisiejszych czasach imiona. Jego tata miał na imię Hiskiasz, a mama Hefsibach. Kim byli ci ludzie? Hiskiasza mogliście poznać w poprzedniej lekcji biblijnej. Jak widać, był on królem, Hefsibach była królową, no a Manases królewiczem. I kiedy ten młody chłopak miał zaledwie dwanaście lat, w jego życiu nastąpiła gwałtowna zmiana. Dlatego, że jego tata postanowił, że ten zostanie ukoronowany.
Miał rządzić razem ze swoim tatą i uczyć się, jak być mądrym, dobrym władcą. I wszystko to działo się około siedemset lat przed narodzeniem Pana Jezusa. Manases rządził u boku swojego ojca, uczył się, jak być tym dobrym władcą. Niestety, zaledwie dziesięć lat później król Hiskiasz umarł. I Manases został samodzielnym królem. Miał wtedy zaledwie dwadzieścia dwa lata. Był bardzo młodym mężczyzną. I jakim był królem? Biblia mówi nam, że był zupełnie niepodobny do swojego ojca. Dlatego kiedy Hiskiasz miał jakiś problem, to zawsze modlił się do Boga i prosił go o radę. A Manases wybrał nieposłuszeństwo przeciw Panu Bogu i łamał jego przykazania. Biblia mówi nam, że swoje rządy rozpoczął od tego, że wybudował na nowo świątynię dla różnych bożków, które zburzył jego ojciec. Dodatkowo postawił te bożki w świątyni, która była miejscem, gdzie można było oddawać cześć tylko Panu Bogu. Wybudował takie ogromne posągi Baala i bogini Aszery. Słuchał się wróżbitów, nawet swojego syna złożył na ofiarę właśnie takim zwykłym bożkom. Jest tutaj przedstawiony z takim ogromnym mieczem, dlatego że Biblia nam mówi, że był okrutnym władcą. Kiedy ktoś próbował mu się przeciwstawić, to on był w stanie nawet tego kogoś po prostu zabić. To było naprawdę straszne. I czy taki ktoś jak Manases mógłby się zmienić? No tak, z ludzkiego punktu widzenia to nie za bardzo, ale jest ktoś, dla kogo nie ma rzeczy niemożliwych. Jest to Pan Bóg. I właśnie Pan Bóg może zmienić każdego, nawet takie okrutne osoby jak Manases, bo On może wszystko. Panu Bogu bardzo nie podobało się postępowanie Manasesa i postanowił go ostrzec. Posłał do niego proroków. Niestety nasz Manases odrzucił wszystkie wezwania proroków. I wtedy Pan Bóg postanowił, że ześle na niego karę. I ta kara była konsekwencją właśnie grzechów, które popełnił Manases. Na jego kraj najechały obce wojska i wrogowie wr- napadli na niego i został zabrany do niewoli. Został skuty w łańcuchy I znalazł się w obcym miejscu zupełnie sam, w niewoli. I kiedy właśnie tak znajdował się w więzieniu, to zaczął myśleć o tym wszystkim, co wcześniej robił, o swoim zachowaniu, całym swoim życiu. I wtedy zrozumiał, że wszystkie jego czyny naprawdę obrażały Pana Boga. I on zaczął bardzo żałować tego wszystkiego, co wcześniej zrobił. Postanowił, że przyjdzie do Pana Boga i że go szczerze za to wszystko przeprosi. Ja myślę, że z jego oczu polały się łzy, bo on naprawdę żałował za to wszystko, co robił wcześniej. I czy Pan Bóg go tak zostawił? Czy Pan Bóg mu nie wybaczył? No nie. Pan Bóg sprawił, że nasz Manases został wypuszczony z niewoli i że wrócił z powrotem do swojego kraju. Pan Bóg widział jego serce i wiedział, że Manases naprawdę szczerze żałuje za swoje złe postępowanie, dlatego postanowił, że właśnie mu wybaczy. I kiedy Manases wrócił do swojego kraju, to jego zachowanie zupełnie się zmieniło. Już nigdy nie był tą samą osobą, którą był wcześniej. Wszystko, co robił, robił z wdzięcznością dla Pana Boga i jego życie właśnie oddawało Panu Bogu chwałę. I jak widać, Manases był okrutną osobą, ale mógł się zmienić. I dokonał tego tylko Pan Bóg. Nikt inny nie był w stanie tego zrobić. I Manases dodatkowo był najdłużej panującym królem, bo rządził aż pięćdziesiąt pięć lat. I chociaż zaczął jako ktoś oddalony od Pana Boga, to skończył jako ktoś, kto był mu zupełnie posłuszny. I Pan Bóg błogosławił mu do końca jego życia. A czy my potrzebujemy zmiany w naszym życiu? Czasami wydaje nam się, że takiej zmiany potrzebują tylko źli ludzie. Co to znaczy źli? To znaczy tacy, którzy widocznie robią coś złego, którzy źle postępują, tak jak na przykład nasz dzisiejszy bohater Manases. Ale muszę wam powiedzieć, że tak nie jest, bo każdy z nas, naprawdę każdy, potrzebuje zmiany. Pewnego razu w moim, mojej parafii odbywał się Tydzień Dobrej Nowiny. I na ten tydzień przychodziła pewna dziewczynka. Ona miała na imię Angelika. I właśnie Angelika wyróżniała się zachowaniem na tle innych dzieci. Zawsze była grzeczna, nigdy się z nikim nie pokłóciła, nie używała brzydkich słów, zawsze była gotowa do pomocy i można by tak mówić jeszcze bardzo długo.
I właśnie ta dziewczynka pewnego razu po jednym ze spotkań podeszła do swojego opiekuna i poprosiła o rozmowę. I wtedy ten opiekun tak pomyślał, no czego może chcieć taka grzeczna dziewczynka? A ona wtedy mu powiedziała, chcę być zbawiona. Bo Duch Święty pokazał jej, że pomimo tego, że wszyscy postrzegają ją jako naprawdę grzeczną dziewczynkę, to jednak jest grzesznikiem, tak jak każdy człowiek, i że potrzebuje Bożego przebaczenia i że potrzebuje zmiany w swoim życiu. To pokazał jej Duch Święty. Z jej oczu popłynęły łzy, tak jak to było w przypadku naszego dzisiejszego bohatera. Ona szczerze żałowała za swoje grzechy, no i jej życie zostało przemienione. A co Duch Święty pokazuje dzisiaj Tobie? Ja jestem przekonana, że każdy z nas bardzo wiele razy słyszał dobrą nowinę. Wszyscy wiemy o tym, że Pan Jezus umarł za nas na krzyżu, że przelał swoją krew, żeby każdy z nas mógł być zbawiony. Ale co z tego, jeżeli tylko o tym słyszymy, a nic z tą wiadomością nie robimy? Bo jeżeli mamy tą świadomość, że właśnie możemy być zbawieni i że mamy to wszystko za darmo, to musimy być też świadomi tego, że właśnie każdy z nas jest grzesznikiem i że każdy z nas, nawet chociaż innym ludziom wokoło może się wydawać, że jesteśmy grzeczni i że wszystko robimy dobrze, to tak naprawdę każdy musi uświadomić sobie, że jest grzesznikiem. Każdy z nas musi przyjść do Pana Boga, musi Go przeprosić za swoje postępowanie, no i wtedy dopiero możemy właśnie uzyskać takie prawdziwe przebaczenie i możemy być pewni, że właśnie możemy być zbawieni. Tylko musimy szczerze żałować za nasze postępowanie. Dlatego jeżeli dzisiaj też Duch Święty pokazuje Wam, że też potrzebujecie tego Bożego przebaczenia, to nie zwlekajcie, tylko porozmawiajcie z Nim i poproście Go o to. Dlatego teraz proponuję Wam krótką modlitwę. Kochany Panie, przychodzimy dzisiaj do Ciebie, bo wiemy, że wielokrotnie robimy złe rzeczy w naszym życiu i wiemy, że każdy z nas jest grzesznikiem. Przepraszamy Cię, Panie, za to, co złe. I też przychodzimy do Ciebie, bo wiemy, że Ty masz moc przemienić każdego człowieka. Jeżeli przemieniłeś Manasesa, to możesz zmienić też każdego z nas. Dlatego bardzo Cię o to prosimy. Zmieniaj nas i działaj w naszym życiu. Amen.
Zapraszamy do wysłuchania piosenki Nie możesz zmienić siebie sam. Nie możesz zmienić siebie sam. Nie możesz zmienić siebie sam.
Jeśli chcesz być prawdziwie dobrym dzieckiem, nie możesz zmienić siebie sam. To Jezus może zmienić cię. To Jezus może zmienić cię. On potrafi zmienić dobre dziecko. To Jezus może zmienić cię.
Ciekawa jestem, ile udało Wam się zapamiętać dzisiejszej lekcji biblijnej. Sprawdźmy.
Był synem króla Hiskiasza.
Nie kochał Pana Boga, czynił bardzo złe rzeczy.
Dowódcy wojsk Asyrii złapali Manasesa i pokuli łańcuchami i złapali do niewoli.
Co zrobił Manases, gdy był w niewoli?
Prosił Pana Boga o przebaczenie. Pan Bóg przebaczył Manasesowi.
Na czym polega zmiana w życiu Manasesa? Manases swoimi czynami okazywał Bogu wdzięczność za przebaczenie.
Dlaczego każdy człowiek potrzebuje przemiany?
Bo każdy człowiek jest grzesznikiem i potrzebuje Bożego wybaczenia i przemiany serca.
Nasze szkółkowe dzieciaki nauczyły się już prawie całego Psalmu dwudziestego czwartego. Posłuchajmy.
Psalm Dawidowy. Pańska jest ziemia i to, co ją napełnia, świat i ci, którzy na niej mieszkają.
On ją bowiem założył na morzach i utwierdził na rzekach.
Któż może wstąpić na górę Pana i kto stanie na Jego świętym miejscu?
Kto ma czyste dłonie i niewinne serce, kto nie skłania duszy swej ku próżności i nie przysięga obłudnie.
Ten dostąpi błogosławieństwa od Pana i sprawiedliwości od Boga Zbawiciela swego. Takie jest pokolenie tych, co Go szukają, tych, którzy szukają oblicza Twego, Boże Jakuba. Sela.
Podnieście bramy wierzchy wasze i podnieście się bramy prastare, aby wszedł król chwały.
Któż jest tym królem chwały? Pan silny i potężny. Pan potężny w boju.
Podnieście bramy wierzchy wasze i podnieście się bramy prastare, aby wszedł król chwały.
Cześć!
Cześć.
Witajcie, witajcie! Słuchajcie, dzisiaj szkółka była o zmianach i jest o zmianach i dzisiaj też zmienimy, zobaczcie, takie dwa kawałki materiału. Coś naprawdę fajnego, takiego przytulaśnego, nie Mikołaj?
Tak.
<laughs> A, Mikołaj Wam powie, co potrzebujemy do naszej pracy plastycznej dzisiaj.
Potrzebujemy nożyczki, igłę,
Mhm. Taką dużą igłę, słuchajcie, najlepiej.
watę,
Mhm. To jest co? To się nazywa mulina, taka gruba, słuchajcie, nitka. I potrzebujemy, słuchajcie, najlepiej dwa kawałki. To się nazywa taki filc, ale słuchajcie, możecie też sobie użyć inny materiał. Na pewno w domu mama ma jakieś skrawki materiału, które będziecie mogli użyć. No to słuchajcie, zobaczcie, co się teraz będzie działo, co będziemy, jak będziemy zmieniać ten materiał. Coś fajnego. Zobaczcie, co ja robię. Ja wycinam, mając dwa kawałki na sobie materiału, wycinam ten sam kształt. Dobra. Hmm. Co Wam to przypomina? Co to jest, Miko?
ryba.
Ryba. Tu ją jeszcze trochę poprawię, żeby nie była aż taka grubaśna, chociaż może coś zjadła i wtedy jest gruba. I teraz zobaczcie, co będziemy robić. Mikołaj, co będziemy robić z tą naszą rybą?
Będziemy ją szyć dookoła, później damy watę do środka.
Obszywać, tak? Mhm. A do środka damy, tak jest, do środka damy watkę. Mhm. I powstanie nam taka fajna, przytulaśna maskotka. Okej, no to do dzieła, Mikołaj. Proszę bardzo, masz nawleczone już? Jeszcze nie. Słuchajcie, poproście rodziców, żeby może byli z Wami przy tym, bo to nie jest takie, takie proste i poza, poza tym fajnie jakby Was kontrolowali przy użyciu właśnie nożyczek i igły. Pomogli Wam w tej pracy. No widzicie, teraz ja się będę męczyć trochę, ale może dam radę. Jest, ok. Dobrze, potrzebujemy taki większy fragment nitki. Ok. Dobra, wiążemy supełek na końcu. Tak, Miko? Tak to było?
Dobrze. Okej, jeszcze drugi, żeby nam potem nitka nie uciekła. I Mikołaj zabiera się zaraz za pracę. Ok. Słuchajcie, wydaje się to trudne, ale naprawdę to jest fajne. Nie? I łatwe, Mikołaj. To Mikołaj, do dzieła. To możemy wyrzucić. I przekładamy nitkę raz z jednej strony, raz z drugiej. Czyli robimy tak zwaną fastrygę, ścieg fastrygowy podobno. To się tak nazywa. Ok, bardzo szybko się to robi, słuchajcie, to tylko tak skomplikowanie wygląda. Nie, Mikołaj?
No.
Fajna sprawa, nie?
Tak.
Musicie uważać, żeby sobie do paluszka nie dziubnąć, dlatego może lepiej o pomoc tutaj poprosić mamę albo może babcię, które na pewno chętnie Wam pomogą w tej pracy i zmienią taki zwykły kawałek materiału w coś bardzo fajnego.
Jak już będzie się za połową rybki, to można już do środka dawać watę.
Mhm, ja Ci pomogę, co? Dobra, taki możesz wielki kawałek tam, tylko uważaj teraz na tą igłę. Ok, wkładamy jej do środka, żeby była taka, taka fajna. Możesz nawet, popatrz, taki duży dać, widzisz? Taka fajna, wypukła, nie? Taka nabita. Gruba ryba. Tak. Dobra. Jeszcze, jeszcze damy. Pokaż. No, jeszcze możemy trochę tam jej wybrać do dzióbka, żeby była taka fajna do przytulania. Hmm. Jeszcze masz tam nić. Jeszcze jednej, wiesz? Jeszcze trochę. Dobra. Hmm. Tak? Dobra, i teraz co trzeba? Teraz musimy też jeszcze ją trzymać dobrze, nie? I zszywać dalej. Gdyby Wam brakło nitki, to musicie potem sobie tutaj zrobić znowu supełek w środku, żeby nitka trzymała i na, nawlec nową. Ja tu Mikołajowi teraz, widzicie, pomagam troszkę, przytrzymuję i zszywamy rybę. Ok, wiesz co, Miko? Zrobimy teraz, musimy ją związać, wiesz? Już, już, już.
Okej, przytnij do góry. I tutaj do środka założymy. I nawlekaj już nogę też. Nawlekaj nogę też przygotowaną. Okej. Dobra, tu jeszcze damy watkę, żeby była tak równomiernie gruba i potem miła do przytulania. Dobra. Okej, super. Nasza rybka, zobaczcie, już prawie gotowa. Tak, jeszcze tutaj zrobimy jej supełek, żeby się nam nitki potem nie rozwiązały. Tak, ja sobie tylko tak zrobię. Up, czekajcie. Już jak nie już ona mi chce odpłynąć, ratunku. Jeszcze nie jestem gotowa. Dobra, zobaczcie, tutaj taki supełek na samym koniuszku robimy. Ok, wystającą nitkę ucinamy. I nasza rybka gotowa. Zobaczcie, jaka zmiana. A tako taki zwykły kawałek materiału mieliśmy. I zobaczcie, co pięknego z tego powstało. Miko, co z nią będziesz robił? Przytulał, to przytul. <laughs> Fajna? Tak? Polecamy. Spróbujcie zrobić. Może jakieś inne zwierzątko. Polecamy, nie? Tak, do zobaczenia. Pa, pa.